Duchu Święty, Duchu mądrości i światła, staję przed Tobą w środku mojego życia, na rozstaju dróg. Mój umysł jest pełen pytań. Muszę podjąć decyzję, muszę wybrać kierunek, a czasem po prostu nie wiem, co robić. Ludzkie rady są różne, moje myśli są zmienne, ale Ty jesteś prawdą. Proszę Cię o dar rozeznania. Oświeć mój rozum. Spraw, abym widział rzeczy takimi, jakimi są naprawdę, a nie takimi, jakimi wydają się być ze strachu czy pośpiechu. Zabierz ode mnie presję czasu. Wiem, że Ty nigdy się nie spieszysz, a zawsze zdążasz. Naucz mnie Twojego rytmu. Kładę przed Tobą moje problemy. Ten węzeł, którego nie potrafię rozwiązać. Tę sytuację, która mnie przerasta. Wyznaję, nie wiem, co zrobić, ale moje oczy zwrócone są na Ciebie. Ty masz mapę mojego życia. Ty widzisz koniec, zanim ja zobaczę początek. Proszę, zamknij drzwi, które powinny być zamknięte. Nawet jeśli będę szarpał za klamkę, nie pozwól mi tam wejść, jeśli to nie jest Twoja wola. I otwórz drzwi, które mają być otwarte. Daj mi odwagę, by przez nie przejść, nawet jeśli będę się bał. Wycisz głosy, które nie są od Ciebie. Głos ambicji, głos lęku, głos zadowalania innych ludzi. Chcę usłyszeć Twój cichy szept. To jest droga, idź nią. Daj mi mądrość Salomona, bym umiał odróżnić dobro od zła. Daj mi ufność Dawida, bym nie bał się olbrzymów. Daj mi pokorę Maryi, bym umiał powiedzieć, niech mi się stanie. Wierzę, że nie pozwolisz mi upaść. A nawet jeśli się potknę, Ty wyprowadzisz z tego dobro. Bo tym, którzy kochają Boga, wszystko dopomaga do dobrego. Opieram się na tej obietnicy. Zrzucam z siebie ciężar odpowiedzialności za cały świat. Moją odpowiedzialnością jest tylko zrobić jeden, mały krok w posłuszeństwie. Prowadź mnie, światłości łagodna. Krok po kroku, dzień po dniu. Nie muszę widzieć całego horyzontu. Wystarczy mi światło na ten jeden moment. Ufam Twojemu prowadzeniu. Moje życie jest bezpieczne w Twoich planach. Idę naprzód z spokojem w sercu. Amen.